Witam Państwa, ja się nazywam Antoni Muracki i mam do Państwa gorącą prośbę i apel w czasach, kiedy i artyści nie mają za co żyć i nie mają gdzie grać, ponieważ wszystko jest zamknięte. Ratujmy miejsca, które umożliwiają, nieliczne miejsca, które umożliwiają nam spotkanie się z Państwem, a takim jest między innymi Światłownia, która radzi sobie jak może w tych trudnych czasach dzięki operatywności Grzegorza. I moja prośba gorąca, wpłaćcie jakiekolwiek pieniądze, najlepiej większe. Wiem, że wszystkim jest trudno, ale takie miejsca z dobrą muzyką, z dobrym słowem i z dobrymi ludźmi trzeba ocalać. Z góry dziękuję.
Światłownia w Bydgoszczy. Miejsce szczególne na mapie Polski. Tam spotykają się ludzie wrażliwi na słowo, empatyczni, ludzie wrażliwi na drugiego człowieka. Tam spotykają się artyści. Jak rzekłem, jest to miejsce szczególne, a w dzisiejszych trudnych czasach wymagające pomocy i wsparcia.
Zachęcamy Państwa do udziału w tym wsparciu. Zachęcamy do udziału w zrzutce.pl.
Tam można, wzbogacając konto, pomóc, aby to miejsce w Bydgoszczy, Światłownia, nie zniknęła z mapy Polski.
Nie zginęło.
Niech Światłownia trwa.
Muszę wam powiedzieć, że to miejsce jest magiczne.
Pomóżmy.
Ludzie, którzy tam bywają, którzy tworzą ten klimat, którzy przyjeżdżają tam, żeby zagrać koncert, wszyscy z pewnością się ze mną zgodzą. Światłownia to wartościowe miejsce na mapie polskiej piosenki poetyckiej i ta właśnie Światłownia ma teraz prozaiczny problem. Problem z kasą. Jest zrzutka, warto na nią wpłacić, warto pomóc w realizowaniu naprawdę dobrego programu, warto wspierać osoby niedowidzące i niewidome i całą polską piosenkę, która w Światłowni znajduje swój przystanek na drodze przez Polskę. Jeżeli macie ochotę, link do zrzutki jest. Ja ze swojej strony wspieram Światłownię z całego serca. Liczę też na Was. Poetycka braci, bracia poloniści, polonistki, muzyci, muzycy, muzyczki. Wszyscy ludzie dobrej woli, wszyscy ci, którzy lubicie kawał dobrej polskiej muzyki. Pomóżcie.
Światłownia jest miejscem spotkań, jest miejscem z misją. Bardzo podziwiam ekipę, która Światłownię robi i dlatego to miejsce musi przetrwać lockdown. Więc ja wpłacę grosik, jak już będzie zbiórka na Światłownię, żebyśmy mogli się spotkać jeszcze raz w tym pięknym miejscu. I do tego zachęcam również Was. Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego, Światłownia.
Kochani, wspomóżmy Światłownię Bydgoską za ich klimat, wyjątkowość i otwartość. Tam każdy, bogaty czy biedny, każdy znajdzie coś dla siebie pod względem muzyki i słowa. Nie mówiąc o zjawiskowym smaku pizzy.
Jest to niezwykle ważne miejsce na mapie naszych pięknych, łagodnych koncertów, spotkań. Światłownia po prostu łączy ludzi. Jest tam najlepsza pizza na świecie. Nie ma drugiego takiego lokalu, to pewne. A najważniejsze jest to, że prowadzą ją ludzie, którzy są niezwykle wrażliwi, widzący duszą. Jest tam Lucek.
Ja zajmuję się piosenką turystyczną. Jest to taka piosenka, która dość incydentalnie gdzieś funkcjonuje w mediach, czy powiedzmy w takich instytucjach zajmujących się kulturą w jakimś większym zakresie. Natomiast ona funkcjonuje gdzieś przy ogniskach, w schroniskach, w prywatnych domach i w klubach. W takich klubach właśnie jak Światłownia. Tych klubów niestety nie jest zbyt dużo w Polsce, a Światłownia jest takim miejscem szczególnym, kultowym. Można tutaj spotkać i bardzo dobrą poezję, muzykę, piosenki, no przede wszystkim wspaniałych ludzi.
Kochani, bardzo, bardzo gorąco Was proszę, zachęcam, a wręcz namawiam, abyście wsparli, pomogli w utrzymaniu wyjątkowego miejsca, jakim jest otwarta przestrzeń Światłownia, miejsca, w którym odbywają się koncerty z gatunku piosenki literackiej, poezji śpiewanej. Być może myślicie, że gatunek ten jest niszowy, ale jak kiedyś w rozmowie powiedział mi Jarek Chojnacki, że nie jest to muzyka niszowa, a elitarna. Zatem elito, wejdźcie na stronę zrzutka.pl i odnajdźcie pomoc dla Światłowni.
I poświęćcie kilka minut i parę groszy i pomóżmy w ten sposób Grzesiowi utrzymać tę oazę muzyczną.
Moi kochani, czasy są bardzo trudne nie tylko dla muzyków, również dla bydgoskiej Światłowni. Pomóżmy jej przetrwać ten najgorszy okres. Sprawmy, byśmy mogli w normalnych czasach znów spotkać się na muzycznej uczcie. Światłownio, jesteśmy z Tobą.
Ale najważniejszą rzeczą według mnie jest to, że jest to fundacja, która wspiera osoby niepełnosprawne. Organizowane są na przykład kursy obsługi niewidomego, co jest niezwykle pożyteczną inicjatywą. I na pewno warto mieć to na uwadze. Ja jako autorka i wykonawczyni piosenek jestem zaprzyjaźniona ze Światłownią. Bardzo chętnie przyjeżdżam na koncerty i koncertów jest w Światłowni mnóstwo. Różnych wykonawców Światłownia przyjmuje swój próg. I króluje tam piosenka, nie głupia, piosenka z tekstem. I jest to niewiele miejsc takich w Polsce.
W tym miejscu gra się naprawdę świetną muzykę i warto by było, aby takie miejsce jak Światłownia przetrwało te trudne czasy. Dlatego proszę Was bardzo, otwórzcie swoje serca, ale również i portfele i zasilcie konto Światłowni, aby mogło przetrwać te trudne czasy.
Mało jest miejsc w Polsce gościnnych dla nieradiowych wykonawców, dlatego wydaje mi się, że powinniśmy objąć je szczególną ochroną. Znikają audycje radiowe poświęcone piosence literackiej, zamykają swe podwoje miejsca, do tej pory gościnne dla chłopaków z gitarami czy dla dziewczyn ze skrzypcami. I ten pandemiczny los dogania też bydgoską Światłownię. Więc jeśli możesz, pomóż. Zamiast zjeść hot doga na stacji benzynowej, dorzuć się. Dla ciebie to będzie niewielki ruch, natomiast dla Światłowni może to być wszystko.
To niesamowite miejsce, miejsce z duszą, gdzie integrują się nie tylko artyści niewidomi, ale również i widzący. Jest to fantastyczna przestrzeń, gdzie można pokazać swoje umiejętności, pokazać się światu, zaprezentować swój talent. Ja do Bydgoskiej Światłowni przyjeżdżam już od kilku lat na Festiwal Widzących Duszą i tam właśnie mogłam zmierzyć się z piosenkami polskich artystów, z którymi wcześniej nie miałam do czynienia.
Przede wszystkim ten festiwal daje mi motywację, wiarę w siebie, w to, że można występować, można pokazać swój talent przed publicznością, można się przede wszystkim spotkać z fantastycznymi ludźmi, wymienić doświadczenia i myślę, że to jest najważniejsze. Światłownia jest malutka, ale jest to taka przystań nie tylko dla mnie, ale myślę, że dla wielu ludzi, dlatego warto ją ocalić.
Otwarta przestrzeń Światłownia stanowi ważny ośrodek na mapie kulturalnej nie tylko Bydgoszczy, ale i całego kraju. W tej sytuacji specyficznej, pandemicznej, w imieniu własnym i zespołu proszę o wsparcie otwartej przestrzeni Światłownia. Jak wiecie, w Światłowni odbywają się od wielu lat przeglądy piosenek Jacka Kaczmarskiego i występy wielu wspaniałych artystów. Muszę powiedzieć, że dla zespołu Pan Górski Spółka Światłownia, jak wielokrotnie podkreślaliśmy, jest prawie drugim naszym domem.
SOS dla Światłowni, taki nastał czas. Trzeba sobie pomagać, to może każdy z nas. Więc przyjaciele, znajomi, skupcie się przez chwilę. Potrząśnijcie portfelem, by nadal latały motyle, by miejsce muzyką kwitło, z Bydgoszczy nam nie znikło. Ta ta taj da da daj ta da daj. Ta ta taj da da daj da da daj. Kochani, Gdynia ze Światłownią, Gdynia z Bydgoszczą. Pomagajmy sobie, szczególnie teraz, w tym ciężkim czasie. Hej, do zobaczenia na koncertach.